Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami kwietnia. Kwiecień tak szybko minął. Jest tych ulubieńców trochę, więc może zaczynajmy, nie przeciągajmy. Mam też dwa buble, ale o tym przepraszam za fryzurę, ale jak wracaliśmy ze spaceru, złapał nas ogromny deszcz i już nie mogłam poprawić <laughs> włosów, a chciałam Wam szybko nagrać filmik, bo Milka śpi, a Kuba ogląda bajkę. Więc jedziemy. Chciałam Wam pokazać do włosów, odżywkę do włosów. Tak ona wygląda. K, coś na K, nie teraz dokładnie, nie wiem jak ona się nazywała. Na początku nie polubiłyśmy się. Pachnie, ona jest mleczna. Na początku nie polubiłyśmy się, bo przy każdym używaniu nakładałam ją na głowę, na włosy. I po pewnym czasie, jak myję włosy tak co 2-3 dni, za każdym razem jak ją używałam, po prostu włosy mi się zaczęły przetłuszczać. Teraz używam ją raz w tygodniu i włosy wróciły do swojej formy i już nie są takie przetłuszczone. Po prostu to za dużo chyba, to niezdrowo, ale bardzo ją polecam. Ona na Allegro chyba kosztuje 10 zł, tak mi się wydaje, jest jej 1000 ml. No i chciałam powiedzieć, jak się nazywa i wyleciało mi to z głowy. No i chyba Wam nie powiem. Dobra, lecimy dalej. Następną rzeczą, którą ostatnio sobie kupiłam, jest to krem Ziaja. Ja tam zerkam, bo ja tam <laughs> mam lustro i widzę. Plus 25 plus. Jest to krem nawilżająco-matujący. Równowaga cery tłustej i mieszanej redukuje sebum i zaskórniki. Tak on wygląda. Ja nie jestem plus 25 plus, jestem trochę więcej. Ale krem po prostu ma tak piękny zapach, że mogłabym się nim smarować cały dzień. Jak dla mnie mniej się świecę w połowie dnia. Nie zapycha mnie, nie wyskoczyły mi żadne pryszcze, syfki. <laughs> Nie wyskoczyły mi. Czy tak bardzo redukuje sebum? Ja najbardziej się świecę tutaj przy brodzie. Więc to siłą rzeczy pod koniec dnia i tak się świecę, i tak się świecę, więc nie wiem, co bym musiała mieć, żeby się nie świecić. Muszę się gdzieś tam przypudrować albo zrobić bibułkami. Ale z czystym sercem mogę, sumieniem, sercem polecić ten krem. Gdzie ty tu jesteś? Ten krem. Naprawdę jest super, nie jest drogi, kosztuje około chyba 8-9 zł, tak mi się wydaje. Następnym moim ulubieńcem, bez którego nie <laughs> mogłabym brać prysznica, jest żel Fa. Jezus, nie wiem, czy ja to dobrze pokazuję. Żel Fa to jest masło kakaowe i kokos.
Pachnie rewelacyjnie, jak dla mnie pachnie bosko i naprawdę kąpiel z nim to jest dla mnie sama przyjemność. Nie wysusza mojej skóry, super się pieni, zapach się utrzymuje po kąpieli. Nie wiem, ile kosztuje, bo ja je przewożę z Niemiec, tam dwupaki chyba kosztują 2 euro, bo 2 euro coś. Tak wygląda, bardzo polecam. Następną rzeczą jest Essence Fix Matte, taki puder <laughs> biały. Mi się już prawie kończy, już tu prawie nic nie ma, jeszcze na kilka razy. Cena około 15 zł, jak dla mnie super się sprawdza. Może w połączeniu z tym kremem to jest dobry duet i nie świecę się tak szybko. Następną rzeczą to są lakiery, których teraz używam. To jest Yoko, używam go do stóp. Tak wygląda to z tym takim grubym pędzelkiem. I to jest numerek J120 Sexy Lady. Jak to, nie wiem, czy tu będzie coś widać. Taki czerwony, bardzo fajny. Ja go używam do paznokci u stóp. A te, które dostałam w Shineboxie, to jest OPI. Ale jaki to jest numerek, to ja nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, tak wygląda. I w połączeniu, jak widzicie, przepraszam za moje paznokcie, ale <laughs> jakoś tak. To jest taki stary lakier z tamtego roku, który mam, taki szary. Nawet nie wiem, jaka to jest firma, Beauty Line, ale nie mam zielonego pojęcia. Tak on wygląda. Tak on wygląda. Następną rzeczą, co mam na ustach teraz, to jest połączenie dwóch szminek. Ja ją wzięłam od siebie ze sklepu, bo miałam cały zestaw i do tego były nie próbki, tylko testery. To jest szminka z Celi. Ona ma takie brązowe pudełka. Ja mam tu numerek 28 kryjący, piszę. Tak ona wygląda. Nie wiem, czy to widać. Tak ona wygląda. Naprawdę jest piękna. Zrobię Wam... Ma taki różowawy kolor. Nie wiem, czy to widać. Taki różowawy kolor, ale jest piękna i teraz mam ją na ustach. I ona jest połączona z tym błyszczykiem z Manhattana. Te, które takie wodne, czy jakie one były. I one w połączeniu razem wyglądają tak. Ten błyszczyk tylko podbija kolor tej szminki i naprawdę jest rewelacyjny. Tak mi się podoba to połączenie teraz, że noszę to cały czas.
Tusz nie zmienił się, jest to mój Eveline. Ten różowy, on jest wydłużająco podkręcający, 9,90. Następnym cieniem, który też byłem w Shine Boxie, jest to Color Tattoo, ten 24. Ten, ja miałam tą wersję taką brązową. Używam go przez cały miesiąc. Odkąd go dostałam, używałam i to jest taki brązowo-złoty kolor. Używałam go na całą powiekę, nie zmazuje się, nie roluje, przynajmniej na mojej. Ja używałam go, o Jezus, używałam go bez bazy. Jest naprawdę rewelacyjny. Potem jeszcze używałam Mio, te cienie. Jest to kolor o kurczę, taki brązowy. Tak wygląda. Ale starło mi się kafe numer 8 chyba, ale nie będę Wam pokazywać z tyłu, jest brudny. Tak wygląda. Następną rzeczą jest mój zmasakrowany bronzer z Essence. Proszę, już się prawie rozpada, że tak powiem. Już widać denką, ale jest naprawdę rewelacyjny, używam go cały czas, nie ma żadnych takich drobinek, jak dla mnie. Jest matowy i ja osobiście uważam, że krzywdę można sobie nim zrobić, jak się go za bardzo założy, ale ładnie się blenduje, więc jak dla mnie rewelacja. Następną rzeczą, szybko, bo ja chyba mam tylko 15 minut na aparacie. Następną rzeczą jest, który używałam, jest róż ze Sleeka, który dostałam od moich rodziców z Anglii. Rose Gold 926. Taki kolor jest super. Ja nie używam już rozświetlacza. No po prostu jest tutaj, nie wiem, czy to widać, tutaj jest. Naprawdę jest rewelacyjny. Nie schodzi w ciągu dnia, fajnie się nakłada, błyszczy się super, więc ja gorąco polecam. I dwa buble, to jest po prostu jakieś nieporozumienie. Dove kulka, no dla mnie jest masakryczna, po prostu nie wiem, dla mnie i nieładnie pachnie i w ogóle nie robi tego, co ma robić, w ogóle nie zatrzymuje potu. Nie wiem, no jak dla mnie jest beznadziejna. I mleczko z Ziai, mleczko nagietkowe.
Nie wiem, czy ja go pokazywałam w holu. Tak wygląda. Jest po prostu masakryczne. Szczypie w oczy, szczypie potem. Szczypie w oczy, niby oczyszcza twarz i demakijaż oczu, cera normalna i sucha. No ja Wam powiem, że na początku było ok, nie powiem, na początku było nawet ok, ale po użyciu go kilka razy, no to ja myślałam, że no ja po prostu po zmazaniu oczu szłam po omacku do sypialni, bo nic nie widziałam, miałam mgłę na oczach. No jak dla mnie jest niegodne polecenia. Mam go więcej niż połowę jeszcze i nie wiem, do czego go zużyję, ale na pewno nie do demakijażu twarzy i oczu. No, to byli moi ulubieńcy i dwa buble. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Chcę jeszcze nakręcić film z paczką z Oriflame, którą dostałam i taki mały haul ubraniowy. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę to zrobić dzisiaj, a filmiki wgram później. No, to dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć kochani!